No dobra ludzie, chcę wam coś pokazać. Spójrzcie, pomyślałem sobie, że skoro niedługo mieli, już nie mają zamknąć sklepy online PSN, Playstation 3, Vity i PSP, trzeba kupić sobie Drakengarda 3, co nie? I tutaj DLC. No, byłoby fajnie zagrać, jak później już nie będzie można nigdzie kupić DLC. I wchodzę sobie tutaj, 3 dni nad tym siedzę. Gdzie jest przycisk zakupu? Nie ma nigdzie przycisku zakupu. Kilka dni się nad tym zastanawiam, szukam w internecie rozwiązań, próbuję tutaj wszystko zrobić. I tak oto dzisiaj siedzę sobie, znowu klikam wszystkie przyciski na kontrolerze i zauważam, hej, czekaj. Jak zrobię tutaj w górę, to nagle namierzenie przycisku jakiegokolwiek znika. Jak zrobię jeszcze raz, pojawia się tu na górze. Robię w dół, znowu nigdzie nie ma. Robię jeszcze raz w dół, oho, jeszcze w dół, jeszcze w dół, czyli teraz kiedy zrobiłem znowu tutaj z tego przycisku w górę namierzenie i nigdzie nie widać tego kursora, tego namierzenia, wciskam X i proszę bardzo, Drakengard 3 dodaj do kasy. I mogę zakupić. To samo z DLC. Dobra, czekajcie, teraz tutaj jeszcze raz wam to pokażę. Idziemy na DLC. Znowu to samo. Mam namierzenie tutaj. Idę w górę, tutaj gdzie powinien być przycisk dodaj do kosza. Wciskam. I jest. No niesamowite. Przycisk dodaj do koszyka jest niewidzialny u mnie na PSN, Playstation 3. I już myślałem, że nigdy nie kupię tutaj nic więcej. Patrzyłem na amerykańskim sklepie, nie było tego błędu. Na polskim sklepie nie było tego błędu. Tylko oczywiście tam, gdzie ja muszę kupować z niemieckiego sklepu, bo muszę płacić za eurosy. No jasne, tylko tam takie błędy. Dobrze, że to odkryłem, kurde. O i teraz mogę sobie zakupić tą piękną grę. Bogu dzięki. Pozdrawiam. I pozdrawiam Sony. Naprawcie to gówno. Proszę.